Objawienia woli Bożej. Elżbieta Gas. To nie koniec świata. To nie koniec świata. To tylko oczyszczenie ziemi poprzez armię Pana żywioły z ciemności. To tylko oczyszczenie ducha ludzkiego z fałszywych poglądów. Dla niektórych duchów będzie to rozliczenie całego bytu i budowanie nowej świadomości. To budowanie na ziemi nowego, świadomego ducha ludzkiego. Musi minąć kilka pokoleń, aby rozum człowieka zapomniał o ciemnocie i dogmatach. Bogactwo ziemskie musi być porównywane do wartości duchowej, a nie jak dziś, do korzyści materialnych. Im więcej ktoś ma, tym jemu się zdaje, że ma większy autorytet. Ten mit musi upaść bezwzględnie. Wartości duchowe muszą stać się dla was, duchy, drogowskazem w życiu ziemskim, a autorytetem ten, co jest duchowy. Koniec panowania ciemnoty na ziemi. Świat istniał i będzie istniał dalej. Tylko ziemia, jak ludzie nie będą się rozwijali duchowo, rozpadnie się na pół i jako taka planeta przestanie istnieć. Ale teraz jest wiele duchów ludzkich, które się rozwijają i obecnie nie ma takiego zagrożenia, aby Ziemia miała przestać istnieć. To tylko ciemności z braku logiczności straszą ludzkie duchy. Koniec straszenia, koniec stresów, koniec panowania rozumu, koniec ciemności. Ziemia się oczyści i wreszcie zacznie żyć naturalnie, zgodnie z wolą Bożą. Jeszcze powtarzacie po ciemnościach i ciemnocie te kłamstwa, ale po intensywnych wydarzeniach, po waszych ziemskich przeżyciach apokaliptycznych zapomnicie o fałszu. Nauczycie się świadomie żyć duchowo, zgodnie z prawami Pana, tu i teraz na ziemi. Wyścig szczurów za pieniędzmi dobiega do mety. To finisz dla żądzy rozumu. Nie będzie już nigdy kultu seksu, kultu papieży, kultu dziwnych ludzi chorych i zdeformowanych rozumowo. Pieniądze są narzędziem w rozwoju ducha ludzkiego. Nie mogą być blokadą dla ducha. To też energia tworzona przez ziemskich ludzi musi być pozytywna. Pieniądze będą służyć po to, by wymieniać je na potrzebne towary lub usługi.
Teraz będą bardziej intensywne wydarzenia, gdyż jest coraz większy przypływ ognia Bożego na ziemię. Apokalipsa realizuje się w swej końcowej fazie. To, co przeżyjecie, da wam początek naturalnego bytowania. A całkowicie zginą ciemności i około osiemdziesiąt procent ludzkich duchów wyjdzie z ciała, by rozliczyć się z całego swojego bytu. Wrócą jako nieświadomi na poziom duchowo istotny. Wyciągnijcie, ludzie ziemscy, właściwe wnioski i zacznijcie się rozwijać duchowo. Pan dał wam jeszcze chwilkę na wasze opamiętanie i wiarę z przekonania. Koniec ślepej wiary. Nie ma końca świata. To bardzo niewłaściwe określenie i całkowicie nieprawdziwe.